Cześć, w tym filmiku przedstawię Ci kilka porad i sztuczek, które możemy wykonać w Samsungu Galaxy S25 Ultra. Warto od razu tutaj wspomnieć, że kilka z tych porad, kilka z tych funkcji znajdziemy także na innych urządzeniach z serii Samsung Galaxy, czy też w ogóle na innych telefonach. Niemniej jednak myślę, że warto o nich wspomnieć, ponieważ mogą się komuś przydać. Także zaczynamy. Z naszym S Penem możemy wykonywać notatki, nawet jeżeli mamy wyłączony ekran. Wystarczy, że naciśniemy i przytrzymamy przycisk, który mamy na S Penie i dotkniemy nim ekranu. Po czym po chwili będziemy mogli stworzyć sobie notatkę w bardzo prosty sposób. Wtedy możemy sobie zapisać w prawym górnym rogu i notatka zostanie zapisana w aplikacji Notatka. Po otwarciu powinniśmy od razu znaleźć ręczne notatki. Możemy sobie przejrzeć, zedytować i tak dalej. Kolejna rzecz, o której chcę wspomnieć, nie jest związana stricte z Galaxy S25 Ultra, ponieważ jest to dostępne praktycznie we wszystkich telefonach Samsung Galaxy i mianowicie chodzi mi o aplikację. Jeżeli wejdziemy w Galaxy Store, możemy sobie wyszukać aplikację, która nazywa się Good Lock. Jest to aplikacja, która zapewnia nam kilka, właściwie mnóstwo dodatkowych opcji personalizacji naszego telefonu, jak chociażby widoczność ikonek w prawym górnym rogu, czy też kustomizacja wyglądu, powiadomień i szybkich ustawień. I lista jest naprawdę całkiem pokaźna, ponieważ możemy chociażby znaleźć Routines Plus, czyli opcje, które znajdziemy w trybach i procedurach. To jest taka dodatkowa wtyczka do procedur, która pozwala nam na tworzenie jeszcze bardziej unikalnych procedur, dlatego jeżeli ktoś lubi sobie automatyzować czynności na telefonie, to na pewno chociażby taka wtyczka tutaj się przyda z aplikacji Good Lock. Jeżeli lubimy sobie w galerii tworzyć, łączyć zdjęcia w jedno, to na pewno ucieszy nas pewna opcja. Mianowicie, jeżeli sobie zaznaczymy kilka zdjęć, załóżmy, ja sobie zaznaczę te trzy zdjęcia, następnie jeżeli wybierzemy utwórz na dole, to możemy sobie stworzyć kolaż. Możemy sobie połączyć te zdjęcia i stworzyć sobie taki własny kolaż. Mamy tutaj kilka różnych opcji, w różny sposób możemy sobie poustawiać te zdjęcia. Możemy też stworzyć na przykład coś takiego. Zapisujemy i mamy stworzony kolaż. Gdy posługujemy się jakimiś jednostkami, na przykład długości czy wagi, możemy konwertować te wartości. Na przykład sobie zaznaczamy całą tą wartość i następnie mamy konwertuj. I możemy sobie zamienić na mile, na stopy. Możemy także nacisnąć więcej, aby przekonwertować na przykład kilometry na metry, na centymetry i tak dalej. Możemy sobie skopiować daną konwersję I wtedy usuwamy sobie poprzednią i wklejamy nową. Możemy sobie także powiększyć foldery na ekranie głównym. Jeżeli przytrzymamy palcem na folder, możemy go powiększyć w taki sposób i dzięki temu nie musimy otwierać folderu, żeby otworzyć jakąś aplikację. Wystarczy, że naciśniemy na ikonkę aplikacji i w ten sposób również dostaniemy się do aplikacji, gdzie na przykład przy małym folderze oczywiście musimy najpierw otworzyć ten folder, aby dostać się do aplikacji, która znajduje się w tym folderze. Także na pewno również bardzo pomocna rzecz, która nam nieco może skrócić czas i lepiej zorganizować ekran główny. Jest jeszcze jedna funkcja w klawiaturze, o której w zasadzie zapomniałem wspomnieć przed chwilą, mianowicie tłumaczenie. Jeżeli naciśniemy na tę ikonkę, powinna ona być dostępna, kiedy nie mamy żadnego tekstu wpisanego, to otwieramy wtedy tłumacza. Naciskamy na język po lewej stronie i możemy sobie wybrać język źródłowy oraz język docelowy. Wpisujemy sobie jakiś tekst, który chcemy, żeby nam przetłumaczyło i pojawia nam się od razu tłumaczenie, które możemy sobie wysłać. Jeżeli chcemy sobie edytować filmy, naciskając na tę ikonkę z ołówkiem na dole, to możemy tutaj przejść do sekcji audio, gdzie możemy za pomocą AI usunąć dźwięki. I wygląda to w ten sposób, że możemy wyciszyć dźwięki natury oraz wyciszyć hałasy i szumy. Możemy ustawić automatyczne wyciszanie, naciskając na tekst auto i wtedy telefon za nas zadecyduje, jak bardzo powinno być wyciszone. Możemy także całkowicie wyciszyć, naciskając na wycisz tutaj po lewej stronie oraz oczywiście możemy ręcznie to zrobić. Natomiast w przypadku edycji zdjęć możemy także wycinać rzeczy ze zdjęcia, a dokładnie możemy je usuwać ze zdjęcia. Wycinać co prawda też, mamy tutaj właściwie dwie opcje. Mamy gumkę do usuwania, czyli możemy sobie właśnie zaznaczyć jakiś obiekt i wtedy on zostanie usunięty w taki oto sposób. Oczywiście możemy kilka razy sobie zaznaczać, dlatego na przykład jeżeli jakieś cienie zostaną czy coś, to również możemy spróbować usunąć. W najgorszym wypadku możemy to zrobić kilka razy, dopóki faktycznie nie zostanie to usunięte. A wycinanie wygląda w ten sposób, że mamy tutaj lasso, gdzie tutaj również możemy sobie zaznaczyć jakiś obiekt, który chcemy sobie całkowicie wyciąć i wtedy możemy także zrobić taką obramówkę dodatkową i wygląda to w ten sposób. I następnie możemy sobie zapisać jako kopię. Warto tutaj zaznaczyć, a propos zapisywania zedytowanych zdjęć, że jeżeli zapisujemy naciskając na zapisz w prawym górnym rogu, to oryginał zostanie podmieniony. Dlatego jeżeli chcemy zatrzymać oryginalną wersję zdjęcia, no to musimy nacisnąć na te trzy kropki i wybrać zapisz kopię, żeby nie pozbyć się właśnie oryginału. Jeżeli korzystamy z dyktafonu, to możemy tutaj tworzyć również kilka rzeczy za pomocą AI. Wygląda to w ten sposób, że pojawia nam się opcja transkrypcji. W zasadzie warto też tutaj wspomnieć, że wszystkie funkcje AI mają zazwyczaj taką kolorystykę, taką fioletowo-błękitną.
I wygląda to w ten sposób, że po naciśnięciu na transkrypcję pojawia nam się właśnie tekst, który jest wyciągany z nagrania głosowego. Co ciekawe, telefon potrafi także rozróżnić rozmówców, dlatego jeżeli jest więcej niż jeden rozmówca, to również zostaną oni rozdzieleni. Jeżeli nagranie jest wystarczająco długie, to możemy także wygenerować podsumowanie. W moim wypadku jest po angielsku, ponieważ wcześniej już wygenerowałem w języku angielskim. Wydaje mi się, że w języku polskim również powinno być to możliwe. I jeżeli na przykład jesteśmy na jakimś tam spotkaniu, które sobie nagraliśmy i nasze spotkanie odbyło się w języku obcym, to możemy także przetłumaczyć naszą transkrypcję. Wystarczy nacisnąć na tę ikonkę w prawym górnym rogu z literką A, wybieramy język źródłowy oraz język docelowy i wybieramy tłumaczenie i pojawia nam się tłumaczenie każdej kwestii, która została wypowiedziana na nagraniu. Jeżeli zdarza nam się korzystać z minutnika do odliczania czasu, to aby mieć go cały czas na uwadze, aby przypadkiem o nim nie zapomnieć, możemy sobie włączyć taki mini minutnik. Wystarczy, że naciśniemy na te trzy kropki w prawym górnym rogu i wejdziemy w ustawienia i tutaj możemy włączyć miniaturowy minutnik. Kiedy jest on włączony, ta funkcja kiedy jest włączona, to pojawia nam się właśnie taki mini minutnik, który możemy sobie przestawić gdzie tylko chcemy. Możemy sobie otworzyć jakąś aplikację i cały czas będzie ten minutnik widoczny. Oczywiście możemy zatrzymać i wznowić czas, jeżeli chcemy. Podczas trwających połączeń telefonicznych mamy dostęp do asystenta połączeń, który ma na przykład funkcję połączenia tekstowego. W ten sposób możemy sobie pisać zamiast rozmawiać. Jeżeli na przykład jesteśmy w takiej sytuacji, gdzie mamy połączenie, kiedy z kimś rozmawiamy przez telefon, ale akurat nie możemy z jakiegoś powodu mówić, możemy mimo wszystko pisać i wtedy nasz telefon głosowo przeczyta, właściwie przeczyta na głos tekst, który tutaj napiszemy, czyli takie pisanie SMS-ów, ale właściwie na głos. Dodatkowo mamy również funkcję tłumaczenia na żywo. Jeżeli akurat rozmawiamy przez telefon z osobą, która nie potrafi rozmawiać w naszym języku, bądź nie potrafimy rozmawiać w języku tej osoby, to w ten sposób możemy sobie wybrać język, w którym rozmawia ta druga osoba oraz nasz język i w ten sposób tłumaczenia, a właściwie rozmowy mogą być tłumaczone. Mamy także funkcję wyszukiwania piosenek. Jeżeli otworzymy sobie szybkie ustawienia i rozsuniemy tutaj te opcje, być może dodaliśmy już w tym momencie właśnie funkcję wyszukiwania utworów. Jeżeli jej nie mamy, to możemy nacisnąć na ten ołówek w prawym górnym rogu. Następnie w edycji możemy sobie znaleźć w dostępnych przyciskach właśnie tę opcję. Naciskamy, by dodać do listy i naciskamy następnie gotowe dwa razy, aby wyjść. I wyszukiwanie utworów sprawia, że jest to taki szerzej znany Shazam wbudowany w nasz telefon. Możemy sobie nucić, możemy włączyć piosenkę, przyłożyć do telefonu, właściwie telefon do głośnika czy czegokolwiek i w ten sposób możemy wyszukiwać piosenki, której tytułu nie znamy. Poza tym w tym samym miejscu znajdziemy także tłumacza.
W ten sposób, jeżeli jesteśmy w takiej sytuacji na żywo, gdzie jesteśmy załóżmy za granicą, musimy gdzieś się dostać, ale nie wiemy, jak się dostać, prosimy kogoś o pomoc, to w ten sposób możemy się z kimś porozumieć. Tutaj w prawym górnym rogu możemy sobie przerzucić tę kartę do góry nogami, co nam może ułatwić. I w ten sposób rozmówca nasz może wcisnąć sobie ten mikrofon, aby powiedzieć coś na głos i następnie jego mowa zostanie przeniesiona na tekst i przetłumaczona dla nas tutaj poniżej. Oczywiście możemy sobie wybrać języki. Przetłumaczona rozmowa, przetłumaczony monolog zostanie również odtworzony, więc będziemy mogli usłyszeć na głos, co ta osoba powiedziała i to będzie w naszym języku oczywiście. I w ten sposób możemy porozumiewać się z łatwością z osobami, które na przykład nie rozmawiają właśnie w języku polskim. Oczywiście w szybkich ustawieniach mamy także latarkę i możemy ją sobie w ten sposób włączyć bądź wyłączyć, ale możemy też przytrzymać palcem i możemy sobie dopasować jasność naszej latarki, przesuwając tutaj po suwaku. Jeżeli wejdziemy w ustawienia telefonu, następnie przejdziemy do dostępności i wybierzemy ułatwienie dostępu słuch, to w tym miejscu możemy włączyć powiadomienia o dźwiękach. Tutaj przechodzimy otwórz powiadomienia o dźwiękach i z tą włączoną funkcją możemy zostać powiadomieni, kiedy telefon usłyszy takie dźwięki jak czujniki dymu i ognia, alarmy, ale także odgłosy dziecka, szczekanie psa, pukanie czy też dzwonek do drzwi. W ustawieniach możemy także przejść do zarządzania ogólnego i tutaj jeżeli wejdziemy w ustawienia klawiatury Samsung, to znajdziemy skróty tekstów. W ten sposób możemy sobie tworzyć skróty, które będą zamieniane na dłuższe teksty. I wygląda to mniej więcej w taki sposób, że tamten jeden skrót mam już utworzony, napiszę sobie my email i kiedy wcisnę spację, to zostanie ten tekst zamieniony na mój pełny adres e-mail. Tutaj oczywiście możemy sobie dodawać różne skróty, jakie tylko chcemy. Jeżeli chcemy w szybszy sposób wyrażać jakieś zdania, jakieś słowa, to możemy w ten sposób sobie tworzyć skróty i zamieniać sobie frazy w ten sposób. Kiedy w ustawieniach przejdziemy do pielęgnacji urządzenia, to znajdziemy tutaj profil wydajności, co może się okazać przydatne dla osób, które celują w jak największe oszczędzanie baterii. Mianowicie możemy tutaj zmienić profil na lekki, który przedkłada żywność baterii i wydajność chłodzenia nad szybkość przetwarzania, czyli nasza bateria może się lepiej chłodzić, bądź też nie nagrzewać się aż tak bardzo, oczywiście kosztem właśnie wydajności telefonu. Natomiast tak jak mówię, jeżeli bardzo nam zależy na utrzymaniu baterii w jak najdłuższym stanie, jak najlepszym stanie, jak najdłużej, no to ten lekki profil wydajności może okazać się być pomocny. Teraz przechodzimy do zaawansowanych funkcji i tutaj znajdziemy kilka różnych ciekawych opcji, o których warto wspomnieć. Pierwszą z nich to ustawienia aplikacji Game Booster i jest to raczej aplikacja dla osób, którzy które grają na telefonie, ponieważ tutaj możemy sobie włączyć optymalizację gry. Jest to ogólne ustawienie, możemy sobie zwiększyć wydajność naszego telefonu podczas grania w gry. Możemy także dostosować te ustawienia dla poszczególnych gier i możemy sobie zwiększyć wydajność dla poszczególnej gry. Ponadto w zaawansowanych funkcjach znajdziemy także opcję jasność wideo, która pozwala nam jeszcze bardziej rozjaśnić filmy podczas ich oglądania. I mamy także tutaj listę aplikacji, które działają wraz z tą funkcją. Ponadto znajdziemy również Super HDR, który pozwala nam dostosowywać wyświetlacz, aby wyświetlał pełną gamę kolorów i kontrastów na zdjęciach wykonanych z urządzeniami Galaxy. Możemy także wejść w wiele okien i jeżeli korzystamy z funkcji podziału ekranu, to w ten sposób możemy również skorzystać z gestów, o ile jest to włączone. Mamy także możliwość włączenia wyskakującego okna, które również posiada właśnie taki gest, jeżeli jest on włączony. Możemy sobie przeciągnąć się z prawego górnego rogu w stronę centrum, aby sobie zmniejszyć okienko i wygląda to w ten sposób. Jeżeli często korzystamy z Wi-Fi w miejscach publicznych, to warto zajrzeć także w bezpieczeństwo i prywatność, po czym wchodzimy w więcej ustawień bezpieczeństwa i tutaj mamy bezpieczne połączenie Wi-Fi. W ten sposób możemy się troszkę bardziej uchronić przed jakimiś niechcianymi oczywiście atakami w przypadku, kiedy Wi-Fi jest publiczne i każdy ma do niego dostęp. Dodatkowo mamy także opcję automatycznie chroń Wi-Fi podczas korzystania z publicznego właśnie Wi-Fi. Jeżeli lubicie korzystać z funkcji Always On Display, czyli ekran zawsze zwiększony, to być może się zasmucicie faktem, że niestety nie ma za bardzo tutaj opcji personalizacji tego, ale tak naprawdę nie znaczy to, że nie możemy nic z tym zrobić, ponieważ jeżeli wejdziemy sobie do motywów, to tutaj możemy przejść do AOD i możemy sobie za darmo znaleźć mnóstwo różnych obrazów, które możemy sobie ustawić właśnie na Always On Display. Jeżeli wejdziemy w ustawienia ekranu startowego, to tutaj możemy znaleźć funkcję, która nazywa się obracaj do trybu poziomego. Jeżeli korzystamy z obracanego ekranu, to na ekranie głównym również możemy sobie obrócić ekran i wygląda to wtedy w ten sposób. Oczywiście lista aplikacji również tutaj działa bez problemu. Następnie przechodzimy do tapeta i styl. Jeżeli lubicie sobie urozmaicić swój telefon tapetami, to możecie wejść w zmień tapety i tutaj znajdziemy dynamiczny ekran blokady, gdzie możemy sobie wybrać różne kategorie, maksymalnie 5. I następnie za każdym razem, kiedy sobie otwieramy ekran blokady, to będziemy widzieć inną tapetę. Wygląda to właśnie w ten sposób.
Czasami, jak widać, coś się może <laughs> lekko zgliczować i może się uruchomić ta sama tapeta co wcześniej. Ale generalnie tak wygląda rotacja tych tapet. Średnio co 2 tygodnie są udostępniane nowe obrazy, dlatego praktycznie cały czas powinniśmy widzieć coś świeżego. Mamy także kilka różnych efektów, które możemy sobie nałożyć na tapetę. Możemy skorzystać z sugestii telefonu, który nam wygeneruje 3 propozycje, bądź chyba nawet więcej. Ale zazwyczaj generuje jakieś 3 propozycje, które możemy sobie zastosować do tapety. Możemy oczywiście także stworzyć własną edycję, wybierając na przykład kadr. Możemy sobie wybrać jakiś taki kadr oraz jego kolor. Tak samo mamy jakieś efekty, dzięki którym możemy sobie na przykład rozmazać tapetę, możemy zrobić ją czarno-białą, bądź nadać jakieś kolory. Przejdziemy jeszcze do ustawień baterii i tutaj zapewne wiecie, że mamy tryb oszczędzania energii, ale mamy także dostępny tutaj w prawym górnym rogu adaptacyjne oszczędzanie energii. Jest to taka funkcja, która pozwala telefonowi uczyć się schematu tego, jak korzystamy z telefonu i w odpowiednich według telefonu momentach można włączać oszczędzanie energii, kiedy właśnie uzna to za rozsądne. Oczywiście ta funkcja będzie działać dopiero po jakimś czasie, kiedy będziemy cały czas korzystać z telefonu i dzięki temu nie musimy ręcznie przełączać albo włączać oszczędzanie energii, tylko telefon zrobi to za nas, kiedy właśnie tylko uzna to za rozsądne. Dodatkowo mamy także na samym dole maksymalne oszczędzanie energii, czyli innymi słowy jakiś tam ultra tryb oszczędzania energii bądź baterii. Jeżeli ta funkcja jest włączona i włączymy oszczędzanie energii, to wygląda to wtedy w taki sposób. Wtedy maksymalizujemy możliwość przytrzymania baterii na jak najdłużej. Aby wyjść z tego trybu, naciskamy na te trzy kropki w prawym górnym rogu i wyłączamy oszczędzanie energii. Warto również zajrzeć w ustawienia wyświetlacza, ponieważ tutaj znajdziemy taką opcję jak rozdzielczość ekranu. I tutaj standardowo mamy ustawione Full HD+, co jest dosyć dziwne, ponieważ mamy możliwość właśnie wybrania jeszcze większej rozdzielczości ekranu, dlatego jeżeli nam zależy na jak najostrzejszych efektach wizualnych na naszym ekranie, to warto tutaj przełączyć na QHD+. Oczywiście kosztem zużycia większej ilości baterii. Kiedy wejdziemy w powiadomienia, możemy na przykład zajrzeć do ustawień zaawansowanych, gdzie znajdziemy historię powiadomień. Jeżeli przeoczyliśmy jakieś powiadomienia, to w ten sposób możemy jeszcze się do nich wrócić. W ustawieniach zaawansowanych nadal możemy znaleźć także opcję pokaż przycisk drzemki. W ten sposób, jeżeli mamy jakieś powiadomienie, które nas cały czas irytuje, możemy sobie rozwinąć opcję i tutaj w prawym dolnym rogu znajdziemy taki dzwoneczek i kiedy na niego naciśniemy, możemy wyciszyć powiadomienie na określony czas. Możemy tutaj także wejść w wskaźniki ikon aplikacji i możemy tutaj włączyć powiadomienia na ikonach aplikacji. I w ten sposób, jeżeli mamy jakieś powiadomienie, A właściwie kiedy mamy informację, że mamy jakieś powiadomienie, to zazwyczaj jest widoczna taka liczba nad aplikacją. Niestety w tym momencie nie mam żadnej takiej aplikacji, która by mi przysłała akurat powiadomienie. Niemniej jednak możemy wtedy nacisnąć i przytrzymać palcem właśnie na tę aplikację i w tym miejscu pojawi nam się powiadomienie. Jeszcze będąc w ustawieniach powiadomienia możemy także wejść w styl wyskakujących powiadomień i tutaj jeżeli mamy skrócony styl wybrany, to możemy wejść w podświetlanie krawędzi. Możemy sobie ustawić jakieś kolorowe podświetlanie, które pojawia nam się w momencie, kiedy telefon jest wyłączony i przychodzi nam powiadomienie. Mamy oczywiście możliwość dostosowania koloru oraz jakieś dodatkowe jeszcze ustawienia. Wchodząc w ustawienia dźwięków i wibracji, na samym dole znajdziemy jakość dźwięku i efekty, gdzie możemy sobie włączyć Dolby Atmos oraz ustawić sobie profil, jeżeli nie chcemy mieć automatyczny. Mamy także korektor, który pozwala nam na przykład na podbicie basów, czy też na ręczne dostosowanie częstotliwości, a właściwie głośności danej częstotliwości. Mamy także opcję zwiększenia głośności dialogów w filmach lub nagraniach wideo oraz normalizację głośności, jeżeli jest zbyt duża różnica w dźwiękach. Będąc w ustawieniach dźwięków i wibracji, jeżeli chcieliście sobie ustawić własny dźwięk powiadomienia, mieliście na przykład plik audio, który chcieliście sobie ustawić, to możecie się zdziwić, że na przykład nie ma tutaj opcji dodania własnego dźwięku, co nie oznacza, że nie jest to w ogóle możliwe. Aby to zrobić, musimy skorzystać z aplikacji Moje Pliki. Następnie przechodzimy do plików audio, musimy sobie zaznaczyć plik, który chcemy sobie ustawić jako dźwięk powiadomień. Następnie wybieramy przenieść na dole po lewej stronie, wybieramy pamięć wewnętrzną i następnie przechodzimy do folderu Notifications i w tym miejscu musimy przenieść nasz plik. I kiedy ten plik będzie się znajdował właśnie w tym miejscu, kiedy wrócimy do tych ustawień, to na samej górze listy powinniśmy w niestandardowych mieć właśnie nasz własny dźwięk. Kiedy wejdziemy w ustawienia połączenia i przejdziemy do Wi-Fi, w prawym górnym rogu możemy nacisnąć na te trzy kropki i wybrać Intelligent Wi-Fi. W tym miejscu na samym dole, jeżeli będziemy naciskać na Intelligent Wi-Fi, to po czasie pojawi nam się informacja, że włączyliśmy Labs. I tutaj co prawda jest to w języku angielskim, ale mamy takie podsumowanie i kilka dodatkowych opcji związanych z Wi-Fi. Mamy taki tygodniowy raport odnośnie tego, ile czasu na przykład nasz telefon miał włączone Wi-Fi i na przykład jakie było zużycie. W tym samym miejscu w Intelligent Wi-Fi możemy także włączyć bądź wyłączyć przełącz na lepszą sieć Wi-Fi, ale to, co jest jeszcze ważniejsze według mnie, to przełącz na dane komórkowe. Jeżeli nie chcemy automatycznie przechodzić z Wi-Fi na dane mobilne, kiedy tracimy połączenie z Wi-Fi, no to w tym miejscu możemy sobie wyłączyć właśnie tę funkcję.
Jeżeli chcemy korzystać z funkcji, która pozwala nam na zaznaczenie czegoś na ekranie i wyszukiwanie tego, to wystarczy oczywiście przytrzymać przycisk od powrotu do domu. Jeżeli mamy włączone gesty, to oczywiście na samym dole mamy taki pasek, który również możemy przytrzymać przez sekundę i wtedy pojawia nam się takie oto okienko. Możemy sobie zaznaczyć palcem obszar, który chcemy sobie wyszukać na podstawie obrazu. Wtedy mamy jakieś wyszukiwania. Dodatkowo, wracając do tej samej funkcji, mamy także możliwość przetłumaczenia ekranu. Naciskamy tutaj na tę ikonkę po prawej stronie na dole. Wykrywamy język, jaki jest źródłowy, który mamy na ekranie i następnie wybieramy język docelowy, czyli na jaki ma nam przetłumaczyć. Ja na przykład wybiorę sobie tutaj francuski. Przez przypadek włączyłem, więc włączmy jeszcze raz. I proszę bardzo, mam tutaj całą stronę po francusku. I następnie jeszcze wrócę do zegara, a właściwie do alarmów, ponieważ tutaj możemy sobie tworzyć grupy, które pozwalają nam na szybki sposób włączenie bądź wyłączenie wszystkich alarmów. Aby stworzyć taką grupę, możemy sobie zaznaczyć palcem na alarm, zaznaczyć tyle, ile chcemy, następnie wybieramy grupuj, nazywamy naszą grupę i następnie naciskamy OK i dodaj. W ten sposób mamy właśnie wszystkie budziki pogrupowane, co może być przydatne dla osób, które potrzebują kilku budzików, żeby rano wstać. Dodatkowo, prawdopodobnie jeżeli wejdziecie sobie w jakiś budzik i następnie wybierzecie dźwięk alarmu, to na dole macie możliwość dostosowania głośności tego alarmu. Natomiast mamy też możliwość ustawienia jednej głośności dla wszystkich alarmów. Wystarczy, że wejdziemy sobie tutaj w trzy kropki, następnie ustawienia i tutaj kiedy wejdziemy w głośność, to możemy sobie wybrać, czy chcemy ustawić indywidualny poziom głośności dla każdego budzika, każdego alarmu, czy też chcemy używać tej samej głośności dla wszystkich alarmów. I to w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o jakieś porady i sztuczki, które możemy sobie zastosować w Samsungu Galaxy S25 Ultra. Jeżeli coś pominąłem, a z kolei poznaliście jakieś ciekawe sztuczki, jakieś ciekawe funkcje, zachęcam do podzielenia się nimi w komentarzach z innymi, tak abyśmy mogli wszyscy jak najbardziej korzystać z naszych S25 Ultra. Także to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.